Dzień dobry, dzień dobry. Dzieci po hiszpańsku bajkę oglądają, tak, dobrze słyszycie. Jesteśmy przed nauką, Ignacy zaraz zacznie czytać, a ja, słuchajcie, chyba wasze życzenia zdrowia podziałały, dlatego że dzisiaj jedyne, co mi się dzieje, to cieknie mi z nosa, dosłownie. I czuję się fenomenalnie, nie martwcie się, na pewno nie mam koronawirusa, nie straciłam smaku, węchu, nic się nie dzieje złego, więc jest wszystko ok. Dlatego postanowiłam dla Was vlogować. Dzisiaj, słuchajcie, na obiad robimy brukselkę. Jak widzieliście, Łucja mi pomagała wyciągać ze zrywki, ja już ją oczyściłam przed chwilką. Przygotowałam do tego ziemniaczki i kotlety z indyka, taki dzisiaj będzie obiad. Jutro zrobimy standardowo rosołek, mimo że ja w niedzielę nie robię przeważnie rosołu, ale jakoś tak wypadło, że jutro u nas będzie rosół. No i słuchajcie, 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 no przecież słuchajcie, logiczne. Ja jestem bez makijażu, dlatego tak dziwnie wyglądam. Chciałabym jeszcze właśnie z Ignacem troszkę poćwiczyć czytanie i piosenkę z niemieckiego, żebyśmy jutro mieli całkowicie luźny dzień. Wczoraj wieczorem zrobiłam sobie taką bardzo, bardzo mocną herbatę, słuchajcie, z cytryną, miodem i tak dalej. Następnie wypiłam wywar taki gotowany imbir z cytryną i z miodem i po prostu postawiło mi to na nogi jak nigdy. I wczoraj oglądaliśmy serial, który się nazywa... Jak się nazywa ten serial? Nazywa się... Czekajcie, zapytam Ignasia, bo zapomniałam. Wiecie co, jak ja mogłam tego zapomnieć? Serial się nazywa Opowieść Wigilijna i to jest serial, tak, składający się z 4 odcinków. Obejrzeliśmy 2. Dzisiaj planujemy kończyć, przygotowujemy się tak pomału, nastrajamy się na święta. Świetny serial, taki mroczny, taka historia opowiedziana tego Scrooge'a całego, ale w taki mroczny sposób, taki trochę dający do myślenia. Super dla wszystkich, którzy są mało sympatyczni dla innych, mało życzliwi i mało pomocni. Naprawdę to będzie film otwierający oczy, więc ja Wam serdecznie go polecam. Dzisiaj będziemy go kończyć. A ja Wam powiem, tak sobie teraz pomyślałam, tak nie patrzcie na ten cały bałagan, bo jeszcze reling nie jest zawieszony, jeszcze brakuje jednych obrazków i reling musi zawisnąć, wszystko co stało na relingu stoi na parapecie. Będą ładne zazdroski w oknach, które przyjdą do mnie w poniedziałek, więc jeszcze się tutaj pozmienia, dlatego Wam kuchni nie pokazuję. No dobra, ale tak poza tym to powiem Wam, że zastanowiłam się, że to jest chyba przez jakieś przesilenie, mnie tak łapią te przeziębienia. Mamy na okrągło kontakt też z niemieckimi klientami, może i to oni nam ciągle coś przynoszą. Niestety mimo maseczki i dezynfekcji rąk wszystko się może dziać. Co się stało? Ściągnąć zegarek? Najpierw chciała, żeby jej zegarek założyć, a teraz płacze, żeby go ściągnąć. Chcesz się pokazać? Pokaż zegarek, jaki masz.
Pokaż, jaki masz zegarek. Śliczny, tak. I nie da się go... Oj, oj. Uda ci się tak wsadzić? Bez odpin... Oj, dobra, mama poradzi coś. Dobra, ja tylko szybko dokończę. Łucja już mi się zaczyna tutaj wspina, patrzcie, co ona robi. Wy to widzicie? Sekunda po prostu już jest na stole. Dobra, będzie się teraz mandarynkami bawiła, to niech chwilkę je poukłada. To jest chyba przesilenie. Ja treningi, remont, praca w sklepie, sprzedaż ubrań. No YouTube teraz odpuściłam, więc nie mówię, opieka nad dziećmi, to zdalne nauczanie, to wszystko się po prostu zbiegło w czasie. Jest tego tak dużo, że myślę, że mój organizm po prostu troszeczkę mówi dość. I ma rację, i ja odpuszczam teraz treningi na pewno na tydzień, zobaczymy, czy nie dłużej, ale na pewno na tydzień się regeneruję w 100% i odpuszczam też dietę, znaczy nie, że będę tam szaleć, ale tak jak właśnie Wam mówiłam, jeść normalne posiłki i tak dalej, chociaż ja w ogóle ostatnio diety nie pilnuję, ale też się nie pilnuję, żeby jeść, tak jak robiłam to zawsze, 5 razy dziennie warzywa i owoce, a myślę, że to jest mega ważne. Dobra, Łucja już wysypała cukierniczkę. Słuchajcie, mamy zadanie na dziś. Tu stoi łóżeczko, jest to pokój gościnny i co prawda w nim śpi tylko teściowa, jak przyjeżdża, i tu chcemy wstawić normalne sypialniane łóżko, a tu jest taka jedynka, która kolorem do niczego nie pasuje, więc dzisiaj ją odmalowuję na biało. No te deski tutaj pod spodem zostawiam, to jeszcze obraz tak ze ściany ściągnięty. Deski te zostawiam, bo nie będę marnować farby, ale całą tę drewnianą obudowę maluję na biało. Ignasowi zamówiliśmy już materac i to pójdzie do Ignasia pokoju, dlatego że łóżeczko Ignasia już jest dla niego za małe i będzie idealne dla Łucji do jej pokoiku, więc przede mną taka dzisiejsza praca. Zawsze sobie coś wymyślę, ja się w ogóle nie nudzę, słuchajcie. Tak, ja wiem, kochani, że światło mamy tragiczne, ale przyszłam do sypialni, wyłożyłam sobie na podłogę dwa ręczniki, zaraz przyniosę pewną półkę, która wisiała kiedyś, kiedyś dawno temu w pokoju mojego męża, taka zwykła półka drewniana, znaczy nie, no właśnie zwykła, niezwykła. No i ona miała po prostu iść na śmietnik, ale stwierdziłam, że nie wyrzucaj, wykorzystaj, jak to mówił piesek w pewnej bajce. Kupiłam farbę białą i różową, farby takie typowe do malowania mebli, zaraz Wam je pokażę. Kupiłam wałeczki, no i zaraz sobie usiądę, będę tutaj tą półkę malować. I ta półka wisiała normalnie wysoko, mój mąż kiedyś trzymał na niej modele samochodów i perfumy. Jak ja się wprowadziłam, to stanęły tam ramki z naszymi wspólnymi zdjęciami, standardowo, jak to kobieta robi, jak przeprowadza się do domu, do mężczyzny.
A teraz ta półka po prostu leżała. Ja ją odmaluję i będzie ona wisiała bardzo nisko, prawie że przy samej podłodze i będzie to biblioteczka mojej córeczki w pokoju. Więc taki plan na dziś. Stare ręczniki przyniosłam, włączyłam sobie telewizor, będę oglądała Catfish na MTV. Bardzo lubię ten program swoją drogą. To jest mój taki, jak to odmóżdżacz, tak? Jak nie chcę się na niczym skupiać, tylko tak na luzie coś obejrzeć, to go zawsze Catfish. Takie ostatnio, nie zawsze, tylko ostatnio. No więc zaczynam malować, a najpierw Wam pokażę, jakie farby właśnie kupiłam. Jestem po śniadaniu, więc zabieram się za robotę. Później będę malowała łóżko, tak jak planowałam, ale jednak zacznę od szafki, bo sobie tutaj telewizor włączyłam. Mam starą rączkę do wałka, dwa nowe takie właśnie zapasowe wałeczki, idealne do malowania. No i tu mam małą pojemność, dlatego że potrzebuję tylko na tą półeczkę, więc kupiłam tylko pół litra i to jest taki kolor, coś w tym stylu, bo tu jest ciapnięta właśnie. I to są farby takie, nic tutaj nie widzę, bo jest zaklejone, o tak. Tak się nazywają, taki vintage i jest to farba kredowa do stylizacji mebli. Tu jest litr białej i pół litra takiego różo-fioletu. No zobaczymy. Najpierw maluję półkę na biało, potem będę ciągnąć takimi mazajami. Zresztą zobaczycie, jak będzie wyglądała finalnie w pokoju, a zaraz Wam ją pokażę, jak wygląda przed malowaniem. Ok, półka wygląda tak, jak widzicie, ona jest bardzo, bardzo dziwna i ona wisi na tych dwóch właśnie bokach i z tej strony, o właśnie, tak ją powinnam pokazywać, właśnie u mnie już leży na ręcznikach. No i srebrne, co srebrne te, to zostaje srebrne, a ja ją maluję na biało-różowo i tak jak mówię, będzie idealną biblioteczką, niziutko zawieszoną, żeby Łucja każdą książeczkę mogła sięgnąć. Wymiary są idealne, każda szczelina jest idealna na jej bajeczki, więc taki plan. Dobra, i teraz czas na realizację. Słuchajcie, pół godziny później koncepcja się trochę zmieniła. Nie malowałam w ogóle na biało, tylko od razu na różowo. Obkleiłam tylko te srebrne części. No i nie jest źle, jak na pierwszą warstwę. Mam zamiar położyć dwie albo trzy, tylko co 2 godziny trzeba je kłaść, więc myślę, że druga warstwa już pokryje wszystkie niedociągnięcia i będzie piękna różowa półeczka na białej ścianie, gotowa na książki Łucji, więc tak wygląda moja praca po pierwszej warstwie. Już drugiej Wam pokazywać nie będę, idę się teraz zająć obiadem. Okej, wiadomo, półka jeszcze musi wyschnąć, później podklejam te tutaj taśmy, które widzicie, ale powiem Wam, drugi raz pokryło przepięknie. Mokra jeszcze jest, ale już gotowa, więc tak można powiedzieć, że biblioteczka Łucji zrobiona w przeciągu 4 godzin, tak naprawdę pół godzinki i 15 minut drugi raz malowałam, więc bardzo szybko, tylko trzeba czekać po pierwszej warstwie 2 godzinki, żeby wyschło. No dobra, to tyle. Tu jeszcze jest małe niedociągnięcie, będę musiała pędzelkiem pociągnąć, dlatego że farba była za mokra i niestety mi się troszeczkę kleiło, więc poczekamy, domaluję tam pędzelkiem i gotowe, można zawieszać. O, razem z tą małą... O, czekajcie, będzie szczał. Pięknie.
Chciałam powiedzieć, tylko tak psa trzymałam, że mi się wyrwał. Ty, Pumbuśku, chodź. Co ty masz, dmuchawiec? Ale już cały wiatr go porwał. Widzę, kochanie. Widzę, żabko, dmuchnij. Pięknie. Ślicznie. Idziemy na spacerek? Tak. Dzisiaj powiem wam, taka jesień z wiosną troszkę. Dlatego Łucja i w adidaskach, Ignacy w sumie zimowe założył. Dmuchać? Daj, spróbuję. Już. Możemy iść. Więc tak jesteśmy pół na pół, pół jesień, pół wiosna. Słoneczko wyszło, Ignacy wziął swoją broń, pieska wzięliśmy, idziemy wzmacniać odporność, pobiegać troszkę po podwórku. Co prawda nikogo żywej duszy na wsi nie ma, powiem wam, nie na placach zabaw ani nigdzie. Znaczy no i wiadomo czemu, z jakiego powodu. Ale tak jak mówię, najlepiej wzmacnia się odporność moim zdaniem na dworze, więc korzystamy z takiej pięknej pogody, mimo że wietrznie, to jest pięknie. O, zaraz pieska puścimy i idziemy pohasać troszkę. Po co to takie napisy ludzie robią? No ale dobra. No nic. Słoneczko świeci, jest pięknie, idziemy na spacerek. Mam bardzo dobry dzień, co chodzi o włosy, mimo że nie wyglądają, ale ja mam włosy po olejowaniu wczoraj, są niesamowicie aksamitnie gładkie. Ale powiem wam, że przez to, że je po prostu tylko rozczesałam, to miałam taki puch na głowie, że musiałam czapkę założyć. I teraz no z jednej strony się cieszę, przecież dopiero miałam katar wczoraj. Więc dobrze, że mam tą czapkę, ale z drugiej strony jest mi normalnie w niej gorąco. Więc naprawdę zrobiło się pięknie, ale tam ładna jesień z tyłu, widzicie? Tutaj piękna jesień. Normalnie ostatnio takie paskudne dni były, a teraz jest po prostu wreszcie cudnie. Jutro też tak ma być, to jutro będzie rodzinny spacer razem z mężem, który jutro ma wolne, więc dobra. Na razie korzystamy w trójkę. W czwórkę z pieskiem, tak, jutro w piątkę. Źle powiedziałam, ale pięknie, muszę pokazać wam to. Pięknie, co? Jak to wygląda, jak dzieci się tam wspinają, cudnie. Ale ślicznie, idziemy w to urokliwe miejsce.
Cześć kotki moje kochane, ja nadal ze strupem moim, piękną fryzurą, ale wiecie, po całym dniu i tak jestem z siebie mega dumna. Łóżko wymalowane dwa razy, co prawda ten biały kolor na drewno trzeba będzie malować trzeci raz. Łucja na mnie patrzy, że tutaj nagrywam. Mama nagrywa? Łucja? Mamusia nagrywa film? Tak. Łucja siedzi właśnie w wannie i się kąpie, ja tak po prostu asystuję jej, wiecie o co chodzi. No i postanowiłam się tutaj przyjść z Wami pożegnać, ale chciałam Wam coś pokazać, bo dostałam paczkę z kobiecej i to są takie paczki, już Wam mówiłam nieraz, niespodzianki, czyli kompletnie nie spodziewam się kiedy i co w niej będzie. I tak na szybciutko Wam pokażę, bo dla mnie to też takie nowości po prostu, które są w kobiecej. Mamy tutaj Bielendę Professional Supreme Lab, specjalistyczny krem normalizująco-nawilżający. Takie cudo w zielonym opakowaniu. Fajnie, że teraz tyle kosmetyków do mnie przyszło. Ja Wam powiem, że to będą dodatki do prezentów dla połowy mojej rodziny. Tak, cała zasłona jest pochlapana, ta Kucja właśnie się kąpie. Dlatego, że ja nie jestem w stanie zużywać tych kosmetyków, a od kiedy mam te problemy z cerą, to mówię Wam, że ja myję twarz pianką do kąpieli Łucji i nakładam olej z ostropestu. Teraz będę nakładać jeszcze olej z pachnotki i to jest wszystko, co robię w ciągu dnia, więc tak. Więc to wszystko leży, więc będę na pewno obdarowywać moich bliskich. Delikatne mleczko oczyszczające z Weledy. Głęboko oczyszcza, chroni skórę przed wysuszeniem. Ciekawe, czy to dzieci mogą stosować, muszę doczytać. Kolejny raz bambusowa szczoteczka, już mam chyba 4 w kolekcji. Z Bingo Spa mamy jakiś liftingujący bodajże krem. Chyba tak, poczekajcie, znajdę. Chronić przed dziećmi, strata tata. Opóźniający efekt starzenia, krem liftingujący na dzień z jadem żmii, to będzie super dla którejś z mam. Dalej mam serum regulujące z Duentus, olejek z drzewa herbacianego, biosiarka, kwas salicylowy. O, no to sobie zostawię, bo ja oleje teraz testuję do twarzy, właśnie przy tym, co się dzieje. Niebieska hotunia, naturalna maseczka, Glow Blue Hotunia. No, ciekawe, taka, wiecie co, zorientany, maseczka. Dodatkowo mam takie malutkie zawiniątko, które było zawinięte jeszcze dodatkowo w papier. I jest to, słuchajcie, regenerujący olejek do brwi i rzęs. Pierwszy raz takie cudo widzę, więc takie coś. I mam tu jeszcze mydełko, lastryko, mydło naturalne, zero waste ze skwarków, 4 szpaki, mydlarnia. Jestem ciekawa, czy takim mydłem można też myć twarz, bo ono na pewno nie wysusza. Ma genialny skład. No i to tyle. I to cała paczka i ja się z wami będę żegnać. Wiem, że ten vlog to pewnie 10 minut, może udało mi się zebrać materiału, przepraszam. Ale tak jak mówię, cieszę się z jednego. Łóżko pomalowane, szafeczka wyschła, wygląda przepięknie, znaczy ta Półeczka, nie szafeczka. Więc to super i co? Obiad zrobiony, zjedzony, w domku posprzątane, jutro niedziela, bardzo rodzinnie. Ja się czuję super, oby tak zostało. Włosy mam po olejowaniu całkiem fajne, jutro sobie wyprostuję albo nawet dzisiaj wieczorem, żeby już być ładna i atrakcyjna na niedzielę. I to tyle. Oj, ręką zasłaniam, przepraszam bardzo. Trzymajcie się cieplutko, naprawdę wygląda ta roleta paskudnie. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia w następnym filmie, na pewno dłuższym. Pa! Chcesz powiedzieć pa? To powiedz. Pa, pa. Pa, pa, pani.